Witam. Z uwagi, że będziemy robili nadajniki i odbiorniki, taki odbiornik, nadajnik posiada zaledwie pięć sześć elementów i takie płytki stykowe, o które też pytacie, yy, krótsze. No można kupić krótszą, ale taka płytka kosztuje piętnaście złotych i płytka troszeczkę mniejsza kosztuje dziewięć złotych. No bez sensu. Jest dużo pytań, czy taką płytkę można przeciąć, obciąć, zmniejszyć. Ja Wam zaraz pokażę, co można z taką płytką ewentualnie zrobić i jak to zrobić. Ja już kiedyś omawiałem te płytki. Dzisiaj pokażę Wam, jak ewentualnie odciąć kawałek płytki od płytki. Ja sobie już zaznaczyłem tu to miejsce, ale pokażę Wam, o co chodzi. Na przykład te płytki, te dłuższe, wszystkie listwy zasilające mają już z sobą połączone. Czyli cała listwa ta jest połączona razem. Dolna minusowa jest też połączona razem. Jak to sprawdzić? Ja tu mam taki mierniczek. Tu będzie to działało. Sobie taką sondę zrobiłem z igły. O, w tej płytce wpinam w jakiś pin. No, tu normalne, że będziemy mieli przewodzenie. Następny mamy. Następny mamy. Tu jest, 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 jest. Może ja to wyjmę na chwilę. Tak samo jest, jest w zestawie dolnym. Zobaczcie, wszystko razem. Czyli gdyby, gdybyśmy to y, przecinali, to najprawdopodobniej będziemy to cieli tu w, tej, w tych miejscach. O. Trzeba uważać, aby listwy, które tu prowadzone są, nie rozgięły się, żeby to wszystko nie wypadało, nie zaczęło nam latać. Natomiast w tej płytce jest troszeczkę inaczej. <clears throat> Zobaczcie.
To jest siedemset pięćdziesiąt pól, czyli tych, tych pinów takich. I zobaczcie. Jest, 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 to już cztery. Tu już nie ma. Tu już nie ma, czyli dotąd jest. Czyli byśmy mogli przeciąć tu po tym. I teraz sprawdzimy dalej. No to normalne, że będzie. Jest. Jest. Tu już też nie ma, czyli tak jak zaznaczyłem, możemy tu odciąć. I tu cztery, czyli to będzie w ten sposób. Tu mamy cztery, czyli raz, dwa, trzy, cztery, dotąd, o, bo już piąte pola już nie działają. Tu są tylko trzy i tu są znowu cztery. Czyli możemy odciąć tu, ewentualnie tu po czterech. To jest wszystko jedno. Czym to odciąć? Przed y, przystąpieniem do przecinania płytki bardzo ważna rzecz. Płytki z tyłu mają tak zwany przylepiec. On jest zrobiony w ten sposób, że tu możemy sobie podważyć. Oj, no nie chcę. O. I zobaczcie, tu mam możliwość przyklejenia danej płytki do spodu, ale, ale nie można całego przylepca zerwać, bo to jest obustronny i zobaczcie, pod samym spodem zaczynają pojawiać się styki. Widzicie? O, tu się pojawiają styki. I to wszystko, mimo że jest pozaginane, może nam po prostu wypaść. O, tu będzie widać najlepiej, gdybym odsłonił jeszcze dalej. Widzicie, tu są styki poszczególnych, poszczególnych pinów, z tym, że jeżeli by wam coś zaczęło przerywać, można to odkleić, wyjąć całą stykówkę, dogiąć, włożyć z powrotem i zakleić. Z uwagi na to, aby to cięcie nie było dość grube, tylko y, cienkie, no brzeszczot nadaje się częściowo, po prostu dlatego, że na brzeszczocie, może ja tu sobie to załączę, zobaczcie, te zęby są jeden, jeden i dziesięć, jeden dziesięć, prawda, milimetra.
Ja tu mam takie specjalne płyteczki do moich wyżynarek i już to ma zero trzydzieści osiem. Widzicie, ja sobie zakładam, podjeżdżam i sobie bym to uciął. Tu, tutaj jest troszkę grubsza, siedemdziesiąt sześć, ale możecie zaopatrzyć się w coś takiego. To są do brzeszczoty do takich małych piłeczek. To tu piszę brzeszczot do metalu. To wygląda w ten sposób. To ma grubość osiemdziesiąt jeden, czyli już jest dużo cieńsze od, od, od normalnego brzeszczotu, czyli takiej piłki do metalu, bo zobaczcie, tu jest dziewięćdziesiąt cztery, a ja tu zmierzę, na samym tym jest jeden osiem, jeden dziesięć. Mierzę, tu te zęby idą i idą po prostu tak w ten sposób. O, może ja tu pokażę. O. Te zęby są wijące. Możecie też skorzystać z takich piłeczek. One są dość różne. Tu nawet będzie widać, że jedne wystają, drugie praktycznie prawie nie wystają. O, chociaż napis jest niby ten sam, ale widzicie, tutaj jest grubsze, tu jest cieńsze. Możemy to nawet zmierzyć. To będzie w ten sposób. Zobaczcie, o. jeden i dwanaście milimetra, a tu tej następnej zero siedemdziesiąt jeden, aby porównać jeszcze raz. jeden jedenaście, jeden dwanaście, bo to będzie w ten sposób. Dobrze. To jest najcieńsza. Wstawiamy ją w zestaw i przecinamy. Dlaczego powiedziałem, że brzeszczot się za bardzo nie nadaje? Ano dlatego, gdyż tylko tu widać, że, że jest tak duża odległość. O, tutaj między tym na przykład a tym, prawda? Ale w rzeczywistości, jeżeli, bo musimy tam, tamten kawałek odciąć, czyli musimy sobie po prostu naznaczyć. Czyli musimy w jakiś sposób przyłożyć, sobie zaznaczyć i zaznaczyć sobie to samo tyłu, z tym, że wycinamy troszeczkę dalej, czyli przyłożyłem tu, cofamy dalej i wycinamy tu. O, to jest, będzie widać tu. To jest ten kawałek, który musimy wyciąć. I teraz zdejmujemy calutką. Wpierw zdejmujemy ten pasek, który jest do przyklejania, a później zdejmujemy Bo ja już sobie tutaj oczywiście nadciąłem. O! I to wygląda w ten sposób. I teraz widzicie, tu są piny te, które widać z tej strony, tu tym ołówkiem. Czyli to musimy wyjąć. I tu tak bardzo blisko siebie widzicie, o. Dobrze by było, żeby skrawki zostały. Jeżeli skrawki nie zostaną, bo będziecie mieli coś, coś takiego lub coś grubszego, trzeba przed cięciem tu trysnąć kropelką, czyli tym klejem, żeby zatamować, jak przetniecie, żeby to wszystko nie zaczęło wam po prostu latać, wychodzić w tą stronę, chociaż tu ta taśma trzyma. Czyli wyjmujemy te dwie wsówki przed cięciem. Aby to wyjąć, należy delikatnie podważyć tu z jednej strony, podważyć z drugiej. Tak samo zrobić z tym następnym, ale może wpierw jak podważyłem, to zaczniemy wyjmować to może pierwszą. O, zobaczcie, tak wygląda właśnie styk. Dlatego mówię, że gdyby wam to przerywało, można to wyjąć, dogiąć i jeszcze raz wsunąć i jeszcze raz wykleić taką taśmą. Ta taśma jest, może być do przyklejania dywanów, po prostu obustronnie klejąca musi być taśma. Tu mam ten, tu mam kawałek, który odkleiłem, z jednej strony klej i z drugiej strony klej. Dobrze, teraz możemy wyjąć drugą część. O, mam wyjęte dwa takie jakby uchwyciki, czyli mamy wyjęte dwa elementy do przecięcia. Tu możemy uważać, tu jak powiedziałem trzeba by było zalać i teraz delikatnie tu przeciąć tą płytkę. Udało mi się przeciąć tą płyteczkę i to tak dobrze, że zobaczcie, tylko tu naruszyłem to, tą jedną, jeden koszyczek taki, ale to jest zalane klejem. W drugim przypadku udało mi się zostawić ścianki. Są ścianki zostawione, widać element, ale jest ścianka i jest ścianka. Teraz mam możliwość zrobienia nadajnika i odbiornika. Te uchwyty możemy zostawić jako rezerwowe.
Jeszcze chciałbym Wam zwrócić uwagę na jedną taką rzecz, która może się przydać. Tu w tej płytce, tu tak, w tej płytce wszystkie te cztery złączone są z sobą razem. Natomiast w tej pozostałej płytce tu te cztery są połączone, te trzy są też połączone, ale między tymi trzema a tymi czterema jest przerwa. Ale wystarczy tu troszkę podważyć. Dostaniecie się do, do tych pinów, delikatnie lutownicą pobielić tu, pobielić tu i zrobić zworkę, zworkę, która będzie przepuszczała prąd, czyli będziecie mieli w tym przypadku wszyscy, całą szynę złączoną razem. Zakleicie tym i jeżeli potrzebna Wam jest sama, no nie będziecie wtedy musieli robić żadnych, żadnych przepinek. Chyba że akurat taki układ jest Wam przydatny i potrzebny. Z tych uchwytów zostawiamy, mamy jako zapasowe, które możemy zawsze wstawić, bo wszędzie znajdują się czwórki. Widzicie? O, tu są czwórki, tu są czwórki, czwórki i wszędzie praktycznie to pasuje. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.